Siema. Chcecie zostać taksówkarzem, ale po nowej aktualizacji nie wiecie, jak to zrobić? Już wam pokazuję, ale najpierw dajcie suba i łapeczkę. Pierwsze co to zmieńcie pracę na taksi. Ważne, abyście zrespili się w Sławnie, chociaż jeśli chcecie, to możecie w Darłowie, ale wtedy musicie dłużej jechać. Jeśli jesteście już w Sławnie, idziecie do handlarza autami, pokaże się wam nowa zakładka do kupowania aut. Wchodzicie w zakładkę samochody, zaznaczacie Classic Taxi albo Up Taxi, możecie też obie zaznaczyć. I wybieracie auto dla siebie, ja akurat mam najtańsze już kupione, więc przejdę do zakładki posiadane pojazdy. Spawnujecie swoje auta i jedziecie tak jak ja. Wjeżdżacie na miejsce parkingowe. I kupujecie zestaw taksi. Ja już przeszedłem samouczek, ale wam polecam go przejść od nowa. Jest bardzo dobrze wykonany i od razu zrozumiecie, co robić. Jeśli chcecie, abym zrobił samouczek, jak jeździć, jak obsługiwać aplikację, to piszcie w komentarzach. Do następnego!